Dzisiaj się biorę tutaj za ten wahacz. Muszę poobcinać tutaj, widzicie te mocowania, co ktoś sobie przyspawał na dwa pięć jeden. Na szczęście tutaj ładne gwinty są w środku, także wystarczy tylko to e, poobcinać. Ładnie tutaj zrobić do równego, tutaj gdzie podczas spawania jest trochę ubytek materiału, to tigiem podspawam i po prostu ładnie pilnikiem tutaj płaszczyznę zrobić, tak samo tu, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Gwinty poprawić. <clears throat> I tu będę musiał jeszcze wycisnąć te, te tulejki, bo w przyszłym tygodniu, dzisiaj mamy piątek, a myślę, że poniedziałek, wtorek już yy, yy, mam tam umówione, mogę to przywieźć do yy, malowania proszkowego, tak jak mówiłem, czarny półpołysk. I tak, mam tutaj już rozebraną przednią, że tak powiem, piastę koła. Ona jest jeszcze, widzicie, tutaj takiego, że tak powiem, starego typu. Ten egzemplarz akurat się, że tak powiem, załapał, chociaż on też jest z osiemdziesiątego szóstego roku jak moja, ale w mojej już tutaj jest po prostu takie podtoczenie. I tutaj jest po prostu, moi drodzy, w środku takie podtoczenie. Nie wiem, jakiej tam jest szerokości, chyba trzynaście milimetrów podtoczenie. I ono się tak schodzi tutaj do środka. Początkowo myślałem właśnie, żeby to przetoczyć, żeby zrobić, yy, że tak powiem, na ten nowszy model. <clears throat> Ale summa summarum zostawiam to tak jak jest. Mam tutaj już ładnie zabezpieczone łożyska. Yy, oczywiście łożyska muszą być wybijane do, bądź też, yy, no zobacz, yy, że tak jakby to powiedzieć dobrze. Moi drodzy, chodzi o to, yy, żeby po prostu nie mieć później problemów, <clears throat> że podczas przykładowo malowania proszkowego to oczywiście będę miał wyszkiełkowane. To wyszkiełkuję i to już będzie po prostu gotowe do malowania. I tutaj do malowania. I tą powierzchnię tutaj, z którą tarcz się przykręca, zamierzam to tutaj okleić papierem. Tomek mówił, podczas malowania proszkowego ten papier potem po prostu się ściągnie, a ta płaszczyzna będzie tutaj czysta i nie będzie trzeba potem tutaj po malowaniu proszkowym tego czyścić. Kolejna sprawa, dlaczego mówię, że powinny być łożyska <clears throat> powybijane. Tomek mi powiedział, że zdarza się czasami tak, że jeżeli łożysko masz, przykładowo łożysko jest tłuste, podczas przykładowo mm, obróbki termicznej, gdzie, gdy, gdzie, gdy dana część jest w piecu, no mamy tam oczywiście temperaturę, tak? I załóżmy, że mamy tutaj ładnie pomalowany element, a z tego łożyska wycieka smar i cieknie po tym. No i potem do kogo ma, możecie mieć pretensje? Potem wam powiedzą w lakierni proszkowej, że tak żeście sobie przygotowali. Także na, trzeba naprawdę na, na wszystko zwrócić uwagę. Tutaj łożysk nie ma. Takie kółka z blachy tutaj powycinałem, wywierciłem otwór, śrubą skręciłem i będą mogli sobie po prostu za to powiesić. Także tak ta piastka jest gotowa. Tarcz co? No tarcz jeszcze dobra, minimalna grubość tarczy to jest cztery i pół milimetra.
Ona ma tutaj jakieś pięć i pół milimetra, także myślę, że e, ładnie się ją zabieli i nie będzie problemu. Też postaram się Wam pokazać, jak będę przetaczał tarczę u Tomka na tokarce. Zobaczycie, jak to, jak to się odbywa, jak to, jak to się robi. I kolejna też jest taka kwestia, że Tomek mi odradził malowania tarczy proszkowo, bo to wiecie, jednak temperatura, żeby się tarcz nie rzuciła. Także tarcz chyba pójdzie do malowania na mokro, ale też będzie tutaj wszystko ładnie wyszkiełkowane. I tak to, i tak to wygląda. Tutaj widać, do jakiego momentu klocki chodzą, że tutaj zawsze zostaje taki rant. I teraz mam nadzieję, że mi się uda do tej M Z-ki kupić jakieś fajne klocki, bo pamiętam, że przy tamtej mojej to miałem właśnie problemy, że stale mi te klocki piszczały. Może jeżeli ktoś wie, gdzie można by kupić jakieś fajne klocki, no to napiszę w komentarzu. I kolejna kwestia. Tak jak już mówiłem, na dniach wszystko pojedzie do malowania. I tutaj ostatnio pasowałem sobie z tym błotnikiem, ale tamten błotnik, że tak powiem, no widać, że jego waga jest potężna, także nosi, nosi na sobie duże ślady szpachli. I kolejna kwestia. I Tomek mówi, weź sobie spasuj z, z tym swoim błotnikiem, który tutaj będzie przy tym motocyklu. No i oczywiście tutaj te otwory były, że tak powiem, takie, wiecie, musiałem tutaj to ładnie wyklepać, żeby to tutaj wszystko ładnie pasowało. No i widzicie, jak ten błotnik wygląda. Tak jak teraz można powiedzieć, on jest ładnie tutaj w ramie w linii, a końcówka już ucieka, tak? To jest standardowy problem. Rozmawiałem też z Tomkiem na ten temat. Mówi: Mateusz, pamiętaj, no choćbyś chciał, nie wiem jak zrobić idealnie, to czasami po prostu się nie da. Wiadomo, tutaj po rancie z jednej i z drugiej strony mam ładnie tutaj już wyprostowany ten błotnik, bo on też był taki trochę, że tak powiem, sfatygowany przez te wszystkie lata. I do czego tutaj zmierzam? Że po prostu tak jak widzicie tutaj, żeby ten błotnik patrzał ładnie w koło, no tutaj mamy po prostu te fasolki na tym błotniku i tutaj możemy sobie, załóżmy, w ten sposób regulować góra, dół, żeby po prostu ten błotnik był ładnie w linii. Są tutaj na tyle, na tyle tutaj jest regulacji na tych fasolkach na błotniku, że no będziemy potem w stanie to wyregulować, tak jak widzicie, że ta końcówka, ona cała tutaj idzie jakby, jakby z winkla. Postaram się tutaj jeszcze to troszeczkę podprostować, <clears throat> ale też, że tak powiem, bez przesady, bo wiadomo, potem przyjdzie tutaj tablica rejestracyjna, to też można powiedzieć, że się to yy, trochę zgubi, tak? I tutaj też miałem robotę z tym ogonem, bo musiałem ten ogon spawać. Na razie sobie tutaj wrzuciłem tak młotki, żeby mi się ta rama nie obalała do tyłu, bo jak mam z tyłu założony błotnik, to mi to przeważa. No i tu muszę jeszcze zaślepić główkę ramy.
I żeby po prostu tam nie napaćkało się wszędzie tego proszku, żeby potem nie trzeba było wszystkiego tyle czyścić. No i tak, tu mam ten tylny bęben już też przygotowany. Do Tomka muszę go sobie u Tomka wyszkiełkować, tak samo te lagi. No i tutaj te elementy. No i tutaj widzicie, moi drodzy, udało mi się naprawić ten tylny, ten tylny ogon. Zaraz przejdziemy do, do ramy, to wam pokażę, o co, o co tutaj się rozchodziło. Przez to, że tutaj był podgięty ten tył do góry, to już po prostu ten tył nie był na tych otworach, tylko to wszystko były otwory przesadzone. O, nie pokazałem. Przez to, że ten tył był podgięty, nie było na tych otworach, tylko były te otwory o wiele dalej. No i musiałem tutaj ładnie to wyspawać. Ładnie wyspawałem, obrobiłem tak jak widzicie, tak jak umiałem, tak zrobiłem. Tutaj od środka widać, że są takie delikatnie ubytki, ale tu już nie cuduję, nie będę tutaj już nic kombinował, to będzie od spodu, tak tego nie będzie widać. Jeszcze się zastanawiam, czy tutaj sobie w tym miejscu nie przyspawać śrubki <clears throat> i nie zrobić takiego punktu masowego, że chodzi o to, że tutaj spod motocykla sobie pociągnę po prostu kabel masowy i z tylnej lampy, z kierunków po prostu masę sobie tutaj z tyłu podłączę, nie będę musiał przez cały motocykl do końca ciągnąć punktu masowego, także chyba sobie tutaj taką śrubkę jeszcze przyspawam, tylko muszę ją gdzieś tak z boku zrobić, żeby tutaj nie przeszkadzało do tej, do tych, do tej kabli od instalacji. Także taką modyfikację tutaj sobie jeszcze przeprowadzę. No i tak to będzie tutaj już pomału wyglądało i będzie to przypominało. Oj! I będzie to, że tak powiem, jakoś tutaj przypominało. No i oczywiście tak samo tutaj te pręty były poobcinane, poskracane po dwadzieścia milimetrów. Nie wiem, co tutaj autor miał na celu, ale też musiałem tutaj z pręta w pręcie wywiercić otwory i ładnie po prostu przyspawałem i też udało się to uratować. Także ja już tutaj kompletuję wszystkie elementy i zawożę to, że tak powiem, do malowania proszkowego. Poproszę tam w tej lakierni proszkowej, jak będzie taka możliwość, żeby mi porobili zdjęcie, jak to będzie wyglądało po piaskowaniu. Tak się prezentuje, moi drodzy, rama po wypiaskowaniu. Znajomy mi tutaj tak wypiaskował to, że tak powiem, na szybko, pobieżnie, tylko żebym mógł sobie zobaczyć, jak to tutaj wszystko wygląda, czy nigdzie nie ma mm, żadnych pęknięć. I jutro zawożę to już do takiego prawdziwego piaskowania i do malowania proszkowego. O, tutaj widzicie, pokazały się takie małe dziureczki. To zaraz to tigiem ładnie Yy, poprawię. No tutaj wyszło, powiem wam szczerze, że naprawdę lepiej jakbym mógł sobie to wymarzyć, to przejście, bo nic nie widać. Nie widać tutaj w ogóle, że cokolwiek się działo. No i to tutaj muszę, widzicie, zeszlifować tutaj te spawy z jednej i z drugiej strony. Jutro to założę i następny materiał to już będzie wszystko pomalowane i będzie pomału można myśleć o montażu. Tylny wahacz tutaj, tak jak widzicie, też podcinałem te mocowania. Tu też muszę tylko lekko tigiem i pilniczkiem na równo wyrównać, żeby tutaj takiej dziury nie było. No bo jak to tak zostawić takie coś? Gwinty są poprawione, są w porządku i tutaj lekko były takie zadziory. To pilnikiem przepiłowałem. A tak to wszystko w jak najlepszym yy, porządku. Te dwa błotniki też go poprosiłem, dałem mu, żeby właśnie mi je wypiaskował. Ten z lewej tutaj będzie właśnie zamontowany D M Z, a ten z prawej taki jakiś, nie wiem, napuchnięty, on w ogóle jakiś taki większy jest. Także ten tutaj z lewej jest ładniejszy, ten tutaj z prawej, widzicie, by trzeba było go troszeczkę wyklepać, podprostować, ale to się doszykuje, podprostuję go tutaj jak się da. I może go też do malowania dam, zobaczę, muszę się zastanowić. No i tutaj mam resztę rzeczy. Musiałem właśnie te mocowania podprostować, bo to też było wszystko pogięte. Także to podprostowałem. Tarcz już mam też ładnie tutaj przyszykowaną, obklejoną tą płaszczyznę, żeby po prostu to nie było zamalowane. Tylko nie wiem, czy to dam do proszku, zobaczę, bo nie chcę, żeby się ta tarcz rzuciła i żeby tarcz nie poszła na zmarnowanie. Nóżki tutaj wszystko wstępnie jest tak liźnięte, to tutaj też ładnie wyszło, pospawane. Jeszcze tutaj się jakieś migluty pokazały, to je wyczyściłem. I tutaj sobie zabezpieczyłem tą sztycę, żeby nie trzeba było potem walczyć z tą farbą. Także w następnym materiale już wszystko Wam pokażę, jak będzie pomalowane. Jak to sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, czy efekt będzie taki, jak sobie życzę. Także moi drodzy, tym miłym akcentem będę się z Wami żegnał i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.